Dzień 16.
No właśnie jesteśmy tutaj, gdzie się odbywa eksport, import, czyli odprawa celna, bardzo dużo aut, ale bardzo fajnie to zrobione, czyli jest porządek, cały czas się gdzieś kierują. Ja na przykład dostałem teraz sektor H, czyli ustawiam się tam, gdzie wszystkie busy. Tu mam sektor H i przebierasz się w kamizelkę i idziesz do biura. I idziesz do biura. Więc tutaj przepuścimy gościa, bo on już skończył.
A tutaj już chciałbym Wam pokazać biuro. Tutaj każdy podchodzi do okienka, jest obsługiwany przez różnych ludzi, także w tych barakach wszystkie dokumenty są wypełniane. Natomiast jeżeli chodzi więcej o Anglii, no to powiem Wam, że naprawdę nie macie czym się przejmować. Nie ma tutaj problemu z jazdą. Trzeba tylko myśleć, że ta lewa strona jest, odbywa się i pamiętać, że skręcając w uliczki wąskie, trzymamy się cały czas lewej strony, broń Boże prawej, więc cały czas na lewo.
Po 800 metrach trzymaj się prawej strony.
No i patrzeć na to wszystko i że tak powiem uważać, bo jeżeli zapomnicie sobie, że do skrętu w prawo trzymacie się nie prawej strony, tylko lewej, no to <laughs> znajdziecie się na pasie kogoś, a nie na swoim.
Trzymaj się prawej strony.
Także naprawdę ta jazda po Anglii nie sprawia, że tak powiem, dużych problemów, jeżeli się robi to, co się myśli
I jest London. London, piękny London. Zatłoczony London, brudny London.
i tutaj naprawdę mi to nie stwarzało naprawdę większych
Kurwa, co oni w tym Londonie widzą?
Trzymaj się prawej strony.
problemów. Większe natomiast stwarzały mi problemy z dostępem do internetu, więc musicie sobie uświadomić to, że bez dodatkowej karty no ten internet idzie bardzo szybko, więc jeżeli nawet jesteście fanami TikToka czy innych, to on po prostu jest pożeraczem po prostu internetu, więc tutaj radziłbym się uzbroić w dodatkową kartę eSIM i doładować sobie internet.
Tyle tu wiary, kurwa, ludzi. Masakra. Londony. Zatłoczony London. Zakorkowany London. No i co tu fajnego widzieć? Kurwa, te dojazdy przedupcone, trzeba uważać na te lusterka.
Także pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Tak jak teraz.